Cześć ogrodnicy! W tym odcinku opowiem Wam, czego absolutnie nie robić z różami jesienią. To będą błędy, które mogą Was kosztować piękne kwiaty, a czasami nawet życie całych krzewów. Jesień to kluczowy moment w pielęgnacji róż. To, co teraz zrobicie albo czego unikniecie, zadecyduje o tym, jak róże będą rosły i kwitły w przyszłym roku. Przede wszystkim pamiętajcie o tym, żeby nie przycinać róż jesienią. Jesienią róże zaczynają przechodzić w stan spoczynku i jeśli je teraz przytniecie, to pobudzicie krzewy do wypuszczania nowych, delikatnych pędów, a te pędy na pewno nie zdążą zdrewnieć przed zimą i zmarzną, a tym samym osłabią całą roślinę. Rana po cięciu na róży goi się wolniej w chłodzie i w wilgoci, a to niestety sprzyja infekcjom grzybowym. Takie zasadnicze cięcie wykonujemy dopiero wiosną, kiedy miną już przymrozki i kiedy będzie widać, które pędy przetrwały zimę, a które usunąć, żeby róża wyglądała ładnie i maksymalnie dekoracyjnie. Jeżeli coś chcecie teraz usuwać, to usuwajcie tylko przekwitłe kwiatostany. Dzięki temu róża nie będzie traciła siły na tworzenie owoców. I oczywiście usuwajcie też pędy chore, złamane, bardzo cienkie, wszystko to, co wygląda tak nieciekawie i może stanowić źródło przyszłych problemów. Drugim błędem będzie zbyt obfite nawożenie albo przede wszystkim nawożenie azotem. Azot pobudza roślinę do intensywnego wzrostu zielonej masy. Jesienią prowadzi to do wybicia młodych pędów, które na pewno, tak jak wcześniej mówiłam, nie zdążą zdrewnieć i zimą przemarzną. Te wszystkie osłabione, przemarznięte miejsca staną się prawdziwymi wrotami dla chorób i grzybów. Maksymalnie w sierpniu kończymy nawożenie azotowe, a jesienią możecie nawieść nawozami jesiennymi, takimi z przewagą potasu i fosforu. Te nawozy właśnie wzmocnią tkanki i poprawią taką zimotrwałość róż, ale pamiętajcie, żeby z tymi nawozami również nie przesadzić, bo co za dużo to niezdrowo, także w kontekście nawożenia róż. Pamiętajcie, by nie wykonywać błędu numer 3, czyli zbyt wcześnie lub zbyt późno nie okrywać róż. Jeżeli okryjecie róże zbyt wcześnie, na przykład już w październiku, to krzewy po prostu zapocą się pod takim kopczykiem. Pędy będą miały kontakt ze zbyt dużą ilością wilgoci, natomiast wahania temperatur będą prowadziły nieuchronnie do gnicia i pleśnienia. Jeżeli natomiast okryjecie róże zbyt późno, już po takich silnych przymrozkach, pierwszych mrozach, to pędy niestety mogą przemarznąć. Kopczyki ziemne, takie do wysokości około 20 cm, należy usypywać dopiero po pierwszych przymrozkach, a w Polsce zwykle ma to miejsce w listopadzie.
Do usypywania tych kopczyków raczej nie używajcie liści dębu ani torfu, bo te materiały długo się rozkładają i sprzyjają występowaniu chorób grzybowych. Najlepiej, żeby to była czysta ziemia ogrodowa albo po prostu kompost. Błąd czwarty to pozostawianie chorych pędów i chorych liści. Jesienne opadające liście róż są bardzo często porażone przez rdzę, mączniaka albo czarną plamistość. Jeżeli zostawimy te liście na ziemi, to niestety grzyby przezimują i wiosną bardzo szybko zaatakują krzewy. Jeżeli widzicie, że róże chorują, regularnie grabcie i usuwajcie liście spod krzewów. Jeżeli widzicie, że pędy są chore, wycinajcie je sekatorem i po prostu wyrzućcie, najlepiej do kosza na bioodpady, a nie na kompost, żeby znowu nie przezimowały i później nie roznosiły choroby po innych młodych, zdrowych krzewach. Błąd piąty to podlewanie róż jesienią do oporu. Jesienią na pewno nie należy podlewać róż tak jak latem, bo nadmiar wody spowoduje intensywny rozwój grzybów. Zbyt dużo wody osłabi też korzenie róż, które w takiej mokrej ziemi mogą zwyczajnie zacząć gnić. Jeżeli wody będzie zbyt dużo, to róże będą też mniej odporne na mróz. Teraz jesienią ograniczamy już podlewanie. Podlewamy tylko przy takiej naprawdę długotrwałej suszy, żeby ziemia nie była całkowicie sucha. Lepiej, żeby róże miały bardziej sucho niż zbyt mokro. Błąd szósty to pozostawianie owoców róż na krzakach. Owoce róży, czyli tak zwane różane jabłuszka, naprawdę wyglądają bardzo dekoracyjnie, ale niestety mają taki jeden minus, że pozbawiają roślinę siły, bo krzew inwestuje wtedy w dojrzewanie nasion, które znajdują się w tych jabłuszkach, zamiast w przygotowanie rośliny do zimy. Zdecydowanie lepiej usuwać takie przekwitłe kwiaty, zanim zamienią się w owoce. Oczywiście, jeżeli chcecie zostawić kilka do dekoracji w jakimś miejscu, które jest reprezentatywne albo dla ptaków, to nie ma problemu. Ale jeżeli na danej odmianie róży tak szczególnie Wam zależy, bo jest cenna albo macie taką różę tylko jedną, to zdecydowanie lepiej usuwać te przekwitłe kwiatostany, żeby nie zawiązywały się te różane jabłuszka. Unikajcie też błędu numer 7, czyli zbyt silnego okrywania róż agrowłókniną. Efektem takiego okrywania jest po prostu brak przewiewu. Zagrzewanie się róż w takie ciepłe dni i co za tym idzie rozwój pleśni. Jeżeli chcecie okrywać, używajcie do tego białej, takiej zimowej agrowłókniny, ale absolutnie nie folii. Zostawcie też taką przestrzeń na przepływ powietrza, a szczególnie w przypadku róż pnących. Zdecydowanie lepiej będzie, jeżeli te róże będą miały trochę przewiewu, a nie kiedy będą tak bardzo szczelnie, mocno okryte. Błąd ósmy to brak zabezpieczenia miejsca szczepienia róży. Róże są szczepione na pędzie i jest to najbardziej wrażliwa część całego krzewu. Jeżeli to miejsce nie zostanie osłonięte kopczykiem z ziemi lub kompostu, to może przemarznąć. Szczególnie dotyczy to takich odmian, które są posadzone w miejscach, które bardzo mocno zalewa taka fala mrozu, w takich mniej osłoniętych albo właśnie w bardziej wilgotnej ziemi. Róże należy kopczykować w taki sposób, żeby przykryć to miejsce szczepienia nawet na tak 20 cm warstwy ziemi. Podsumowując, jesienią z różami najważniejsze jest nie przesadzać w każdą, żadną stronę. Czyli nie podlewamy ich zbyt mocno, nie nawodzimy ich zbyt mocno, a szczególnie tym nawozem azotowym, którego teraz nie wymagają. Nie kopczykujemy ich zbyt wcześnie, nie okrywamy ich zbyt intensywnie i zbyt wcześnie. Nie należy teraz róży ciąć, nie należy jej pobudzać do wzrostu. Róże muszą powoli, spokojnie wejść w zimowy spoczynek, a dzięki temu wiosną odwdzięczą się nam zdrowym wzrostem, no i pięknym kwitnieniem. Jeśli ten odcinek był dla Was pomocny, to zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie kanał, a w komentarzach koniecznie napiszcie, jakie Wy macie sposoby na zabezpieczanie róż przed zimą i oczywiście jakie są Wasze ulubione, najbardziej odporne odmiany. Do usłyszenia!